PolishFans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa.
Gości boisko opuszcza grający z numerem 20.
Na meczu Korony Kielce z Lechem Poznań wyjaśniła się zagadka dotycząca flagi Ostrowczanie, która w spektakularny sposób zdobyła została nie przez Stalówkę, jak wcześniej spekulowaliśmy, lecz Koronę Kielce. Dodatkowo w sieci pojawiło się zupełnie nowe nagranie z całego zajścia. Widać na nim, jak akcja była perfekcyjnie przeprowadzona. Podczas meczu z Lechem Korona wywiesza transparent o treści: Przez lata unikaliście nas jak ognia, dziś wasza szmata płonie jak pochodnia. Z przekreślonym herbem KSZO Ostrowiec. Zobaczcie materiał autorstwa kanału Bielsko-Biała Globetrotters.
Używanie otwartego ognia, co jest zakazane na stadionach. I jeszcze raz bardzo proszę o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych. Szanowni Państwo, warto wspomnieć także, że Szkoła Mistrzostwa Sportowego w Gliwicach prowadzi właśnie nabór do klasy sportowych Korony Kielce dla zawodników z roczników 2008.
Prócz samego palenia flagi koroniarze prezentują oprawę, na którą składa się transparent o treści: Straż jest, ale nie gasi, bo dziś palą korony ultrasi. Do tego zostaje rozciągnięta sektorówka, kibice machają flagami i odpalają różnej maści piro.
Pirotechnicznych na polskich stadionach jest zakazane. Zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych może Skutkować to wysokimi karami indywidualnymi oraz karami dla klubu. Jeszcze raz przypominam, że używanie środków pirotechnicznych na polskich stadionach jest zakazane. Bardzo proszę o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych, które są surowo zakazane. Ich marnowanie może skutkować wysokimi karami zarówno dla kibiców, jak i dla klubu.
Bardzo dobry okres dla fanów Korony pod każdym względem. Przypomnijmy, że kilkanaście dni temu podczas meczu zdobywają flagę Rakowa, co w dzisiejszych czasach jest ogromną rzadkością. A wy jak oceniacie formę kibiców Korony? Tradycyjnie zapraszamy do komentowania. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.